Cześć, witajcie, z tej strony Wacha. Mam dla was kolejną, dość nietypową ciekawostkę ze Skyrima. Zapraszam do oglądania. Erik Zabójca to na pierwszy rzut oka zwykły bohater, którego możemy wynająć do pomocy w przemierzaniu Skyrim. Jednak są to tylko pozory i ta postać kryje w sobie coś więcej. Tworząc go, Bethesda złożyła hołd jednemu z największych fanów serii, który niestety nie dożył do premiery piątej odsłony. Eric West był miłośnikiem gier komputerowych i w przyszłości chciał uczestniczyć w ich produkcji. W wieku szesnastu lat wykryto u niego wyjątkowo złośliwy nowotwór kości, co pokrzyżowało jego plany. Jednak dzięki amerykańskiej fundacji Make-A-Wish zdołał on spełnić swoje marzenie i odwiedził siedzibę firmy twórców Skyrim. Wykazał tam się ogromną wiedzą na temat serii Elder Scrolls, a producenci zapewnili go, że zostanie uwieczniony w grze pod postacią bohatera niezależnego. Niestety, jak już wspominałem, nie zdążył się on o tym przekonać. Nazwa Erik Zabójca, a w angielskiej wersji Eric the Slayer nie jest przypadkowa, bowiem pochodzi ona od ksywki zmarłego fana. Bohater posiada unikalne wypowiedzi i możemy znaleźć go w gospodzie w Rorikstead. W tym odcinku to by było na tyle. Oczywiście jeśli wam się podobało, to możecie zostawić łapki w górę, czy też napisać jakiś komentarz. Trzymajcie się, cześć.